Cześć, nazywam się Mariusz Sobkowiak i jestem redaktorem naczelnym Młodego Lubuszanina TV, telewizji internetowej tworzonej przez młodych Lubuszan dla Lubuszan. Naszą telewizję tworzą sami młodzi ludzie, którzy zgłosili się do nas, żeby pokazać światu, co ich boli, co im się podoba. Zapraszam do oglądania.
Młody Lubuszanin TV, Anna Porowska. Jesteśmy dzisiaj w Szkole Podstawowej nr 11 w Gorzowie Wielkopolskim, gdzie porozmawiamy z panią Mają Wilczewską, bibliotekarką, biblioterapeutką i ambasadorką Teatru Kamishibai. Pani Maju, proszę nam powiedzieć, czym jest Teatr Kamishibai?
Teatr Kamishibai jest no właśnie taką drewnianą, dziwną skrzynką, której za wyjątkiem kart z kolorową historią niepotrzebne jest nic więcej. Nie potrzebujemy żadnych pacynek, kukiełek, tylko i wyłącznie własną umiejętność opowiadania. I korzystając z takich oto kart, przewracając je, możemy snuć całą opowieść.
Skąd dowiedziała się Pani o Kamishibai i gdzie się Pani nauczyła opowiadać w ten sposób historię?
Wiele lat temu, no myślę, że jakieś 12-13, kiedy mój syn był małym chłopcem, trafiłam do Książnicy Szczecińskiej na szkolenie poświęcone teatrowi Kamishibai z czystej ciekawości, czym jest taka technika. Zobaczyłam to szkolenie, potem na swoim własnym synu przetrenowałam i zobaczyłam, że jest to coś, co wciąga młodego czytelnika w akcję, w opowieść i spróbowałam z uczniami. I tak ruszyło i trwa do dnia dzisiejszego.
Prowadzi Pani spotkania, podczas których opowiada historię, wykorzystując Kamishibai. Proszę nam opowiedzieć o tym więcej. Dla jakiej grupy prowadziła Pani taki teatr, jakie historie opowiadała?
Każdy i dla każdego i w każdym miejscu. Pracowałam z maluchami w przedszkolu, pracowałam z dziećmi w żłobku, prowadziłam takie przedstawienia w naszym gorzowskim teatrze, gdzie przychodzili rodzice, dziadkowie z wnukami. Najmłodsze było jeszcze maleństwem trzymanym w nosiku, więc nie ma żadnych ograniczeń wiekowych. Pracowaliśmy z młodzieżą, pracowaliśmy z dorosłymi, z bardzo przeróżnymi grupami wiekowymi. I tak samo ta skrzyneczka, łatwość przenoszenia jej pozwala tak naprawdę na postawienie jej w każdym miejscu. Wystarczy czasami trochę wyższy parapet, trochę wyższa półka i już można postawić. Ostatnio się śmiałam, że chyba jeszcze na parkingu samochodowym nie prowadziłam zajęć, ale tak już prowadziliśmy w lesie, na wybiegu dla zwierząt, w bardzo, bardzo przeróżnych miejscach. Historie tak samo. Nie ma tematu, którego można by było nie poruszyć. Staram się Od ostatniego czasu tworzyć własne historie i ilustrować albo wykorzystywać historie, które stworzyła sama młodzież czy same dzieci, bo dużo przyjemniej i dużo chętniej słuchają. Ale wydawnictwa dziś są już tak przygotowane, że możemy zarówno o ekologii, o filozofii, o przyjaźni, o miłości, o poszukiwaniu bezpieczeństwa. Nie ma tematu tak naprawdę, który nie byłby poruszany w Teatrze Kamishibai.
A gdzie można zobaczyć panią jako Kamishibai? Gdyby jakaś szkoła albo uczniowie chcieliby, aby odbyło się u nich takie spotkanie z teatrem Kamishibai, jak mogą się skontaktować?
Mogą skontaktować się bezpośrednio z naszą szkołą i tutaj prosić o współpracę jak najbardziej. Jesteśmy w stanie zorganizować takie spotkanie. Mogą, mam taką nadzieję, że uda nam się to od września znowu przyjść i zmierzyć się z nami, spotkać w Teatrze Gorzowskim. I będziemy zapraszać na spotkania z dziećmi i z rodzicami. Albo skontaktować się bezpośrednio ze mną przez stronę na Facebooku Czytająca Jedenastka. Ja też odpowiem na każde pytanie i postaram się tak znaleźć termin, żebyśmy mogli się spotkać i poczytać razem historię.
A czy mogłaby pani pokazać nam taką przykładową scenę wykorzystywaną w Kamishibai i opowiedzieć nam, jak to działa w praktyce?
Ależ oczywiście, nie ma najmniejszego problemu. Każde przedstawienie rozpoczyna się od powitania. Bardzo często jest to magiczne powitanie, na przykład magiczna skrzynko otwórz się. I wtedy dotychczas zamknięty teatr przy widzach jest otwierany. Ukazuje nam się strona tytułowa. Oczywiście przedstawiamy naszych bohaterów i historię, która będzie się toczyła. Przekładamy kartę na tył naszego teatrzyku i zaczynamy snuć opowieść. Snujemy pewien fragment historii, który jest skupiony wokół tej pierwszej ilustracji. Zatrzymujemy się w opowieści i w kompletnej ciszy przekładamy do kolejnego fragmentu. Ten moment ciszy jest po to, żeby widzowie zastanowili się nad historią, doświadczyli tego, co się dzieje. Z tyłu każdej planszy mamy podpis do tej planszy, która jest widziana przez widzów. Dzięki temu nie zawsze musimy historię pamiętać. Czasami w stresie, w tremie możemy sobie podpowiedzieć, ale po latach pewne historie opowiada się już bez tych plansz. Czasami do tych historii, które są opowiadane, używa się kołatek, które są źródłem efektów dźwiękowych, bo możemy udawać ten kopyt, bicie serca, czasami wystraszyć naszych widzów, bo musimy ich obudzić, zaprosić widzów do wspólnego klaskania, krzyczenia, przerażania, wystraszenia jakiegoś potwora albo bicia brawa dla naszych bohaterów. I tak podążamy z całą historią aż do ostatniej planszy, do pozytywnego zakończenia. To jest właśnie dla maluchów historia w Japonii uwielbiana i to jest historia, którą Japończycy do tego stopnia uwielbiają, że siedzą, drinkują sobie, a równocześnie barman co jakiś czas opowiada historię.
Mhm.
To jest piękna historia, bo ją wykonały same dzieciaki, sama młodzież i wszystkie sceny są przygotowane przez młodych ludzi.
Każda z nich opowiada jakiś element życia Fridy Kahlo. Dziecięcym językiem opowiedziana historia wielkiej malarki i jej życia. Już widziałam w bardzo przeróżnych miejscach i w bardzo przeróżny sposób, natomiast no, jest otwierający i bardzo twórczy.
Jeśli chcesz do nas dołączyć, zapraszamy na www.młodylubuszanin.wordpress.com.